Witajcie ponownie w Dark Souls 2 Wyzwanie Bicza. Powracamy do naszego bohatera po tym, jak udało się oczyścić teren tawerny. Przed pójściem dalej zbierzemy jeszcze łup ze skrzyni w środku. Topór i zbroja. Ech. Wcześniej odblokowanym przejściem mijamy miejsce, gdzie był Gawlan. Nasz nowy przyjaciel udał się w dalszą wędrówkę i spotkamy go znowu w Dolinie Żniw, ale to nie dzisiaj. Schodzimy w dół, aby oczyścić teren doku zaraz przy statku, który wezwaliśmy. Ogień jeszcze nam się przyda, ponieważ znajduje się tu dwoje mrocznych mieszkańców. Chociaż boją się światła, zbyt długie wystawianie ich na jego działanie może wywołać szał i ta skromna sztuczka przestanie być pomocna. Przyda się zatem powalić ich, aby nie przysparzali problemów, gdybyśmy gdzieś schowali pochodnię. Światło wskazuje na przedmiot, który jest dostępny na małej płyciźnie. Przydaje się zachować czujność, ponieważ taki poziom wody nie zabije, ale spowolni, przez co walka potrafi być niebezpieczna, a turlanie się z pochodnią nam ją po prostu zgasi. Dostrzec możemy przynajmniej jednego wojownika na dole, ale czujne oko wypatrzy kolejnego, który trzyma się pomostu. Pod nim jednak jest bezdenna głębia. Dwa stanowiska do zapalenia ognia oraz kładka do obalenia, wiodąca z powrotem do ogniska. Zajmijmy się jednak ogniem, ponieważ mimo wszystko lepiej walczy się widząc przeciwników z pewnego dystansu, a przekazanie go dalej nie zajmie dużo czasu. Pomost na lewo prowadzi do nowego NPC-a, który może nas nauczyć magii, o ile posiadamy odpowiedni poziom inteligencji. Nie posiadamy, więc powie, żebyśmy dali mu spokój. W płyciźnie trzeba zachować czujność lub wrócić z powrotem na pomost. Na stabilnym gruncie i z przestrzenią do walki o wiele łatwiej pokonać wrogów. Mówiłem już, że tu dużo przeciwników. Chociaż wielu ominęliśmy, dawno nie widziałem tego ostrzeżenia, więc nie ma co ryzykować. Jeszcze nie znaleźliśmy drugiego bata, więc zabieramy jeszcze skromny łup i spadamy z powrotem do ogniska.
A, czas na odpoczynek. Zanim wrócimy do nabrzeża Niczyjego oraz zwiedzania statku, odbijemy w trochę innym kierunku. Pomyślałem, że podzielę się z wami moim bólem grindowania za nowym biczem. Oprócz zdobytego już kolczastego wariantu, zwykły skórzany można kupić u spotykanego o wiele później NPC. Plamisty, wymieniając duszę jednego z późniejszych bossów. Stary bat, najpotężniejszy ze wszystkich, wymieniając skamieliny i gładkie kamienie u pewnych wron oraz zakrwawiony, pokonując konkretnych przeciwników na terenie Zagajnika Myśliwego, w którym to jesteśmy. Miejsce o tyle niefortunne, co niebezpieczne, ponieważ zamiast wywabiać wrogów pojedynczo, tak jak ja to przedstawię, istnieje szansa, że kilkoro pobiegnie za nami, zwłaszcza że wybrali sobie ciekawe miejsce oczekiwania na ewentualne ofiary, a ich uderzenia potrafią na ten moment sprawić niemały kłopot. Wspomnieć również warto, że czasami nasze ciosy przebijają ich gardę, przerywając ewentualny ich atak, a czasami nie, co dodaje pikanterii. Nas jednak interesuje tylko troje z dostępnych w tym przesmyku wrogów, którzy dzierżą właśnie bicze. Pozwolę sobie zostawić tę porcję zmagań bez większej edycji, pokazując, w jakich miejscach przystaję, aby ledwo widoczni w mroku nieumali postanowili pojedynczo zwrócić na nas uwagę bez alarmowania reszty. Ostatni wysoko na krawędzi zeskoczy dopiero, gdy zbliżymy się do drewnianego mostu. Zawsze ląduje w tym samym miejscu, więc warto być przygotowanym do ataku. Kilka minut zabawy dla trzech szans na zdobycie broni. Potem trzeba biec z powrotem do ogniska i od nowa. Zaczynajmy.
Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will, we will rock you. We will, we will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, you big disgrace. W końcu! Spodziewałem się, że szybciej wypadnie ten bicz, ale najważniejsze, że jest. Niestety z uwagi na znikających nieumarłych musiałem dołączyć do kompanii czempionów, przez co wszyscy przeciwnicy uderzają mocniej. Mają więcej życia oraz większą odporność na obrażenia. Skoro jednak pozostało mi jeszcze dwóch nieumarłych z biczami, sprawdzę, czy może przypadkiem fortuna mi sprzyja i dostanę drugi. Od przybytku głowa nie boli. Chyba jednak nie. Wracamy do Majuli. Tak, mogłem wszystkim oszczędzić tego przydługiego przerywnika, ale dzięki niemu wplotłem również segment muzyczny. Ulepszając naszą nową zdobycz, widzimy, że w porównaniu do już posiadanego podstawowe obrażenia są większe i chociaż samo skalowanie jest gorsze, to jednak czerpie korzyści zarówno z siły, jak i zręczności. Z uwagi na brak dużych odłamków tytanitu pozostawimy zakrwawionego na plus 4, gdy kolczasty ma już poziom plus 6. Wyższe obrażenia się przydadzą, zwłaszcza przeciwko wrogom, którzy są odporni na krwawienie. A takowych prędzej czy później spotkamy i wtedy nasz inicjalny bat pozostanie daleko w tyle. Statek w nabrzeżu Niczyim cierpi tak jak wiele innych lokacji w podobnych okolicznościach. Znajduje się na końcu dużego terenu, który jest niczym precel, połączony w kilku miejscach skrótami. Nawet jeżeli unikamy niepotrzebnych walek, dotarcie do statku może przysporzyć problemów i zająć trochę czasu. W szczególności, gdy chcemy zajrzeć w każdy kąt.
Nic więc dziwnego, że na samym końcu mamy względnie skromny statek, gdzie na pokładzie kręci się dwoje wikingów, w tym jeden z łukiem, z doku potrafią przebiec inni, a dziobu pilnuje zabandażowany strażnik więzienny. Ten ostatni będzie występował w większych ilościach w Zagubionej Bastylii, pilnując, aby żaden z więźniów lub intruzów nie uciekł. Posiadają dużo zdrowia, są dość odporni na ciosy, dzierżą wielkie maczety o sporym zasięgu, a dodatkowo potrafią miotać kulami ognia na odległość. Pierwsze spotkanie z nimi potrafi być trudne, zwłaszcza że tutaj nie mogą nas niczym zaskoczyć. W kolejnej lokacji często są otoczeni beczkami z prochem, które są w stanie detonować oraz potrafią wypatrzyć gracza w kilku kluczowych miejscach, aby go potem gonić. Mając przywrócone w pełni człowieczeństwo, możemy przyzywać do wielu potyczek z bossami przyjaznych NPC-ów. W niektórych przypadkach, jak to jest z Lucatiel, jest to warunek konieczny do progresji jej wątku fabularnego. Jeżeli nie przyzwiemy jej trzykrotnie, wygrywając walkę bez jej śmierci, na ostatecznym spotkaniu nie obdarzy gracza swoim ekwipunkiem oraz achievementem. Mnie się jej strój podoba, więc postaram się go zdobyć. Warto zwrócić uwagę na fakt, że jej znak przyzwania znajduje się spory kawałek przed statkiem, głównie z uwagi na to, że jest on niestabilnym, ruchomym obiektem, podobnie jak winda. Gdybyśmy mieli dostęp do rozgrywki online, polegać można również na innych graczach, w kupie raźniej i o wiele łatwiej. Elastyczny wartownik posiada jeden z ciekawszych designów, jeśli chodzi o przeciwników. Wielki jaszczuroczek zszyty na brzuchu z górną połową drugiego i każdy posiada swoje własne bronie. Już w pierwszej części gry znaleźć można było mniej lub bardziej makabryczne wyniki eksperymentów na ludziach oraz innych stworzeniach. Wspomnieć można o przemienionych z niewinnych kobiet Pisakas, kryształowych golemach czy różnej maści demonach. W DS2 widzimy wyraźnie wiele okrutności, a nawet zwiedzimy w przyszłości twierdzę Aldi, w której cały czas eksperymentuje się na przetrzymywanych w klatkach istotach. Wracając jednak do naszego adwersarza, każde ciało inaczej atakuje, więc możemy odrobinę wymusić pewne ataki, pasujące lepiej do naszego stylu gry. Sama walka nie należy do trudnych, ale mimo wszystko trzeba zachować ostrożność. Korzystając z towarzystwa, możemy bliżej przyjrzeć się przeciwnikowi, bez większych problemów. Po tym jak zginają się kolana, możemy podejrzewać, które ciało jest przednie, a które tylne. Co ciekawe, większość osób w trakcie walki nie dostrzega jaszczurzych głów ponad zbroją, ponieważ są one tak wysoko, że w tej ciasnej przestrzeni ciężko je dostrzec. Jak widać, sama Lucatiel dobrze sobie radzi z tym przeciwnikiem, ale w nowej grze plus ta walka jest trudniejsza z uwagi na dodatkowych przeciwników.
Na zakończenie dziękujemy Fantomowi i ruszamy do pokoju zwierzeń. W skrzyni znajdziemy płomień oraz pierwsze zaklęcie piromancji. Niestety sztuka ta została w drugiej części mocno osłabiona, niemal do poziomu bezużyteczności. Tak jak w pierwszej był to dominujący rodzaj magii, tutaj nie ma nawet klasy startowej, chociaż względnie szybko spotykamy osobę handlującą tymi zaklęciami. Pora ruszać dalej do Zagubionej Bastylii. Dobiliśmy do pomostu, tracąc możliwość zwiedzania statku. Ciekawe, w jaki sposób pusta galera sprawnie wypłynęła z ciasnej jaskini, a następnie dostała się do doku bliżej nieokreślonej odległości. I nie lubię wytłumaczenia w stylu magia, ponieważ nawet ona musi mieć jakieś zasady. Według mnie to jest po prostu lenistwo. Wokoło jest pusto, skromnie i przygnębiająco, a jedyną radość daje księżyc. Wyjątkowo jasny księżyc. Super. Idziemy do jaskini Wino w górę. U góry w jednej z cel ognisko. Bardzo innowacyjne. Zamiast odkrywać mniej przydatną stronę tej lokacji, wracamy do właściwej drogi zwiedzania. Przynajmniej według mnie. Mamy na naszej drodze do bossa niemałą grupę żołnierzy i wszyscy pragną zrobić z nas kebaba. Dodatkowo w tym miejscu użyjemy pierwszego odkamieniacza, ale bez obaw, posiadamy jeszcze drugi, który w późniejszym terminie wykorzystamy. Oprócz jednej statuły, wszystkie zaklęte postacie to agresywni nieumarli, z którymi trzeba sobie poradzić. Nie byli jednak i nigdy nie będą wyzwaniem, nawet dla słabych graczy. Przejdźmy dalej. Strażnicy Ruin są pierwszym bossem, który jest odporny na krwawienie. Dodatkowo przedostanie się do areny wymagało zabiciu wielu nieumarłych, chociaż część tak naprawdę można było pominąć. Wymieniam zatem kolczasty bicz na zakrwawiony i ruszamy do walki.
Ale masz duży młotek. Au. Strażnicy posiadają przyzwoity poziom życia i solidne odporności, ale jak zapewne zauważyliście, jest ich troje. Na szczęście, póki jesteśmy na tym podwyższeniu, walczymy tylko z jednym. Dwaj pozostali spróbują się do nas dobrać w momencie, gdy pokonamy pierwszego. Wtedy trzeba będzie wziąć na klatę dwóch naraz. Ich ataki nie są trudne do uniknięcia i nie zadają dużych obrażeń, ale wszystko rozstrzygnie się na dole, gdy trzeba będzie uważać, kiedy przypuścić atak, a kiedy uciekać. Na przeciwnik może spaść na dół, ale w porównaniu do nas potrafi skoczyć z powrotem do góry, wykonując dodatkowo zamaszysty atak, przez co najlepiej wtedy trzymać się z dala. I ruszyli, proszę państwa, jeden prędzej od drugiego, z żądzą krwi ziejącą z wnętrza ich zbroi z brązu. I mamy pierwszego! Korzystamy z okazji, by zadać parę ciosów, zwinnie starając się nie wpaść w sidła drugiego. Kończy się jednak czas i spadamy, aby swobodnie kontynuować tą nierówną walkę. Posiadając więcej przestrzeni, możemy swobodnie unikać ich ciosów, zwłaszcza gdy zaczną wirować lub skakać w naszym kierunku jak ropuchy. Cierpliwość w tej walce jest najwyższą cnotą, której nie powinniśmy się wyzbywać. Dodatkowo może być problem z leczeniem się, ponieważ łyk ognistej wody unieruchamia nas i trwa wyjątkowo długo, więc niektórym będzie ciężko znaleźć odpowiednie okienko na tą czynność. W tej sytuacji nie zapominajcie o świetlistych kamieniach, które szybko się rozbija, nawet jeżeli nie oferują tak dużo zdrowia jak Estus. Pokonując drugiego ze strażników, reszta walki staje się o wiele łatwiejsza. Można również przyzwać sobie kogoś do pomocy. Pamiętać jednak trzeba, że każde wsparcie, czy to ze strony NPC-a, czy innego gracza, zwiększa HP oraz obronę bossa, z którym się walczy. Nie warto zatem wchodzić na arenę z trzema lub więcej pomocnikami. Jak to się mówi, get good. Uff, kolejne zwycięstwo. Tym razem jednak bez dodatkowej pomocy i oprócz walk z Lucatiel będę się tego trzymał. Pokaźna liczba dusz przyda się na podniesienie kilku statystyk, ale to nie wszystko, co można tutaj zdziałać. W tym pomieszczeniu znajduje się kilka iluzorycznych ścian, które w tej części otwiera się przy pomocy klawisza użyj. Atak na nic się nie zdaje. Pomocnym jest tutaj tryb online, ponieważ inni gracze bez skrupułów oznaczają takie miejsca, chociaż wiele notatek jest pozostawione dla zabawy i niczego nie wskazuje.
U góry znajdujemy zaklęcie magiczne, dzięki któremu możemy bezszelestnie poruszać się, a zaraz obok kolejną ścianę. Nie będę jednak wam psuł odkrywania sekretów i przejdźmy do ogniska, które jest nieopodal. Specyficzny odgłos łańcuchów zwiastuje bliskość wybuchających pustych. Tak, dokładnie, wybuchających. Kiedy są zamknięci, potrafią wywołać potężną eksplozję, będącą w stanie zabić większość graczy w zasięgu. Poza celami stają się wyjątkowo agresywni, a ich skok na brzuch wywołuje solidne uszkodzenia na sporym obszarze do całego ekwipunku. Niewytrzymałe pierścienie łamią się od jednego ciosu. A myśleliście, że wytrzymałość na nich to przypadek? Na dzisiaj kończymy naszą przygodę w towarzystwie kota Słodki Szalkui. Ten słodziak za każdym razem robi co innego wewnątrz jednego z domów Machuli. Chociaż drapanie ściany to najbardziej aktywna czynność, jakiej się podejmuje. Zazwyczaj gdzieś siedzi lub leży. Nasz dzielny bohater natomiast spędził bardzo aktywnie czas. Zakończyliśmy nabrzeże Niczyje, powalając na statku elastycznego wartownika. Powrót do zagubionej Bastylii postawił nas przed strażnikami ruin, których pokonaliśmy. Tymczasem trzymajcie się ciepło i bądźcie bezpieczni, wędrowcy światów. Do zobaczenia niebawem.